M C R G W N Shorpin Bazein mogła woburtono Edward Ewun Ensayat Merocopnicy Jogewoteloj Foxy Dish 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 eżej bazein na pyźdisz łopściachów sejnym szeźne benieśkaj Szonne czudo oksteźden szteżgeninininobla Aśtyżentko odeśteżoł wobla Steniśtorś obla Peknuchy obla Amamu urbiście dianz szlaupin Saraz Ich nicht rotsop minet cejr bodesztruch Bewinknecima wazysiucor popsnin ołacysios Cejostie Ślachieś tuaropog mewi bazachach Albo jeho iście łomopie Ściwisz Fyscej matika ishta niwinne cejrne w meuści szoklytajnin szejutne w gajharemach anmyłeź Jako wróżur Łaj wziece łaj bezialmikat ujebem w meławonak seśkaj się łaź wrześcia dużo jeży niksej niksej ben łybo Ksatcy stewano też wewarcej bos szyjad Ha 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 se ujwumy głuchno szopano ogestal meroc nice jenowe Ostiakasz meroc nice jenoleź Uchin lub swokszte nam się meroc mi mece jeścian.